W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejsza niedziela ze względu na swoje teksty mszalne i nauka, jaka z nich płynie, może być przez nas nazwaną niedziela, niedzielą zgody. Cnoty tak bardzo koniecznej, by utrzymać braterskie stosunki z bliźnimi. Szczególnie potrzeba jest ta cnota w naszych czasach pełnych zamieszania, gdzie są tworzone sztucznie, ale również istnieją rzeczywiste, rzeczywiste różnego rodzaju linie podziału między ludźmi. Gdy mówimy o zgodzie międzyludzkiej, oczywiście nie możemy pod tym rozumieć zgody kosztem kompromisów na płaszczyźnie zasad czy prawdy. Ale też to nie znaczy, że postawa, gdy człowiek zgody z innej w tych kluczowych kwestii nie ma z innym, że trzeba wtedy prowadzić wojnę z błądzącym czy mającym inne zdanie człowiekiem. Święty Piotr wzywa nas do tego, abyśmy byli jednomyślni na modlitwie, a jeśli to nie jest możliwe, wzywa nas do potrzebnej i koniecznej cierpliwości. Mówi on w dzisiejszej lekcji: najmilsi, bądźcie wszyscy jednomyślni w modlitwie, współczujący, braci miłujący, miłosierni, skromni, pokorni, nie oddając złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczeniem. Apostoł przemawia do nas bardzo praktycznie i bardzo wyraźnie. Dobrze on rozumie i zna naszą naturę, że wie, że z powagi, ze względu na nasze ułomności i ograniczenia niemożliwym jest zachowanie zgody, jeśli nie umiemy współczuć słabości naszym bliźnim, być miłosiernym względem nich, względem tych, którzy sprawiają nam przykrość, świadomie bądź nie. Czy też jeśli nie potrafimy znieść pokornie jakiejś krzywdy, zgody z innymi nigdy nie zaznamy. Kto chcąc żyć w doskonałej zgodzie z bliźnimi, żąda, aby mu nie sprawiano żadnej przykrości, żadnej nieprzyjemności, aby nie sprzeciwiano się jemu i nie przeszkadzano, ten nie zna życia i zapomina, że nie jesteśmy czystymi duchami, lecz duchami, mamy duszę zamkniętą, połączoną z naszym ciałem.
Kto zapomina, że jesteśmy słabi i to nie tylko ten nasz bliźni, który nam ciąży i nas irytuje, jest słaby, lecz również my mamy takie błędy i wady, które inni znosić muszą. I tak jak my cierpliwi powinniśmy być względem innych, powinniśmy praktykować to, o czym mówi święty Piotr, być współczujący, braci miłoś-, miłujący, miłosierni. Tak i my znoszeni jesteśmy z naszymi wadami i brakami przez naszych bliźnich. Również mamy pewne nawyki i przyzwyczajenia, które innym mogą ciążyć. I zgoda nie polega na tym, że inni mają stawać się tak, jak ja chcę, wedle mojego mniemania, ale że każdy próbuje zgodnie żyć, mimo tych naszych e, słabości i e, braków, które każdy z nas ma. Nie tylko ta druga osoba, ale również ja sam. Do czego, powiedzmy szczerze, niechętnie się przyznajemy. Zawsze, gdy jest kłótnia, gdy jest jakieś nieporozumienie, to mówimy, może jakaś tam wina z mojej strony jest, ale przecież ta druga osoba to zrobiła to, to i to. Ja jestem tak naprawdę tylko może minimalnie winny, ale to cała, cały problem jest u tej drugiej strony. A gdy tej gotowości do zaakceptowania, że sami będąc niedoskonałymi, obcujemy z ludźmi, którzy też mają swoje braki, to zgoda możliwa jest tylko wtedy, gdy każdy z nas będzie gotowy na słabość innych nie odpowiadać naszą słabością, na przykre słowo nie odpowiadać w ten sam sposób. Święty Piotr wyraża to prosto, nie oddając złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie. Nasze ograniczenia wynikające z naszej natury, z jej stanu, sprawiają, że różnimy się między sobą, swoją mentalnością, upodobaniami, pragnieniami, wskutek czego nie zawsze się rozumiemy z innymi, a niekiedy, nie chcąc się, nie chcąc tego nawet i bez cienia złej intencji, jeden wprost przeciwnie drugiemu postępuje, gdyż idzie za swoimi upodobaniami, nie myśląc o drugiej osobie. I kto będzie uważał, że zgoda wzajemna i pokojowe współżycie możliwe jest tylko wtedy, gdy inni staną się wedle mojej modły i moich oczekiwań, człowiek taki sam nigdy nie zazna spokoju, a co gorsze, innym go zaznać nie pozwoli.
Człowiek nie zazna spokoju, aż wszystkich przekona do swoich racji. A że to jest niemożliwe, ten spokój jest nieosiągalny w ten sposób i gdy człowiek nie walczy z tą wadą, staje się na przestrzeni lat zgorzkniały, bardzo trudny dla innych. Sam uważając, że wina leży po innych, po stronie innych ludzi. Lekarstwem, takim prawdziwym lekarstwem na te nieuniknione trudności, jakie występują w obcowaniu z innymi ludźmi, którzy są przecież inni niż my, myślą inaczej, czują inaczej, uważają inaczej, jest to, aby poszerzyć miejsce miłości w naszym sercu. Czyli mamy rozszerzyć serce na większą miłość, aby umieć współczuć i rozumieć się wzajemnie, a równocześnie praktykować większą miłość, a ta praktykowanie większej miłości polega przede wszystkim na tym, aby zwyciężać odruchy miłości własnej. Bo to właśnie nasza miłość własna powoduje to, że te konflikty powstają i zaogniają się, burzą wzajemną zgodę. I tutaj trzeba pamiętać od razu, każdy się usprawiedliwia, że przecież z jakimiś najgorszymi ludźmi nie mogę się zgodzić, to by było uczestnictwo w jego złych czynach. I to prawda, takie sytuacje są, że nie możemy z niektórymi ludźmi się zgodzić w żaden sposób. Ale to, co my najczęściej z ludźmi, którymi obcujemy, z naszymi bliskimi, to nie są nasi wrogowie. Mąż dla żony czy dzieci dla rodziców to nie są wrogowie, o którym tutaj mówimy. To są właśnie takie codzienne rzeczy i najczęściej te konflikty powstają z rzeczy błahych, mało znaczących. Gdy prześledzimy kłótnie, nieporozumienia z naszymi bliźnimi w pracy, w domu, to nie będziemy się najczęściej kłócili o rzeczy zasadnicze, tylko to, że w tej chwili powinno być to zrobione, a nie jest. Ja chciałbym teraz mieć swój czas dla siebie, a go nie mam. To są rzeczy mało znaczące. I takim prostym testem, żeby to dostrzec, zauważyć, to spojrzeć na osoby, które się kłócą. Gdy nie jesteśmy żadną ze stron, widzimy, jakie głupie to jest zachowanie. Taka mała rzecz, a ludzie, którzy się miłują, którzy żyją ze sobą razem, kłócą się o jakąś drobnostkę. A powodem tego jest właśnie miłość własna, która nie jest ujarzmiana. I nawet wówczas, gdy ktoś sprawia nam przykrość ze złej intencji, a to są bardzo rzadkie przypadki, powinniśmy umieć przebaczyć im, według słów apostoła. Nie odpłacajcie złem za złem, ani przekleństwem za, na przekle, za przekleństwo, lecz przeciwnie, błogosławcie. Chociażby, chocia, chocia, choć, choćbyście nawet mieli co wycierpieć dla sprawiedliwości, błogosławieni jesteście. I te słowa są dla nas często niezrozumiałe. Proszę księdza, jak my możemy sobie dać wszystkim wejść na głowę? Czyż nie jest to słabość pozwalać, aby inni nas źle traktowali?
Czy nie należałoby wręcz przeciwnie stanowczo powiedzieć, jaka jest prawda? Zareagować w ten sam sposób. Tak zareaguje człowiek Starego Testamentu. Oko za oko, ząb za ząb. W jaki sposób ten apostoł Paweł, Piotr, który mówi te słowa, który poniósł śmierć męczeńską, nawrócił Rzym? Czy przemocą i gwałtem, czy właśnie wypełnieniem miłości bliźniego, oddaniem swojego życia za swoich prześladowców. Świat pogański został zwyciężony przez chrześcijaństwo nie dlatego, że chrześcijanie mieli większą armię, mieli większej siły i władzy w, w państwie rzymskim, ale dlatego, że byli pełni miłości Chrystusowej. I my musimy również pamiętać o tym, że żyjemy w świecie bardzo wrogim wobec katolików, wobec praw, wobec prawdy. Ale jeżeli chcemy go nawrócić, to nie nawrócimy go działając po ludzku, w ten czysto naturalny sposób, odpłacając złem za zło, ale zwyciężymy ten świat taką miłością i gotowością do ofiary. To jest tak naprawdę niezwykle kluczowe. Nie odpłacajcie złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie, lecz przeciwnie, błogosławcie. Gdyż wezwani jesteśmy nie tylko do jakiejś naturalnej miłości, jak to Pan Jezus na innym miejscu mówi, jeżeli będziemy czynili dobrze tylko tym, którym, od których spodziewamy się dobra. Czyż poganie tak nie czynią? To nie jest coś chrześcijańskiego, to jest coś naturalnego, jest to coś dobrego oczywiście, ale my wezwani jesteśmy do czegoś wyższego. I dzisiejsza Ewangelia podejmuje, a w pewien sposób nawet zgłębia ten sam temat. Przede wszystkim mówi nam Jezus na samym początku dzisiejszej perykopy, jeśli nie będzie obfitowała uczciwość wasza więcej niż uczonych w zakonie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. I gdy Chrystus, Syn Boży, który stał się człowiekiem z miłości ku nam, aby nas zbawić, aby nam otworzyć niebo, mówi tak stanowcze słowa: jeżeli nie będziecie bardziej sprawiedliwi, bardziej uczciwi niż faryzeusze, nie wejdziecie do Królestwa Bożego, to znaczy, że te słowa musimy bardzo poważnie wziąć sobie do serca. Jest to wyraźna wzmianka tego nowego przykazania, przykazania miłości, które daje nam Chrystus. Jezus dał nam przykazanie, które przewyższa wszystko, co było w Starym Testamencie. Nie możemy zadowolić się, jak zadowalali się faryzeusze, tym, by nie czynić krzywdy bliźniemu, lecz powinniśmy darzyć go delikatną miłością braterską. Nie wystarczy nie zabijać, aby uniknąć sądu. Nasz boski mistrz mówi wyraźnie: A ja wam powiadam, że każdy, który się gniewa na brata swego, będzie winien sądu. My często nie mamy sobie nic do zarzucenia, jeżeli chodzi o przykazania miłości bliźniego. Nikogo nie zabiłem, nikogo nie pobiłem, nikogo nie okradłem. Jestem uczciwy względem innych. To jest właśnie faryzejskie podejście do prawa. Litera została zachowana, ale duch nie jest w ogóle respektowany. To ta druga strona przykazania miłości, którą daje nam Jezus w dzisiejszej perykopie. Nie dość być sprawiedliwym na zewnątrz, chodzi przede wszystkim o to, aby być sprawiedliwym wewnętrznie, czyli w sercu. Nie wystarczy unikać zewnętrznej obrazy bliźniego, ale trzeba unikać odruchów wewnętrznych, czyli mówiąc wyraźnie, należy je poskramiać, te odruchy niechęci, wrogości względem bliźniego. Faryzeusze, tłumacząc dosłownie przykazania, zapomnieli również, że prawo ma pewnego ducha, nie tylko literę. Konkretne pokonanie naszych słabości i grzechów przeciwko miłości bliźniego, jak gniew, ostre słowa, krytyka, kłótliwość, nie będzie mogła w nas poprawa nastąpić bez tego, gdy nie będziemy chcieli usunąć przyczynę tychże grzechów. A ta przyczyna jest w nas. O czym my ciągle musimy sobie przypominać, że nawet gdy nasz gniew opiera się na rzeczywistym błędzie, nawet na poważnym grzechu i braku bliźniego, to nic w tym punkcie nie zmienia. Bo w przeciwnym razie błąd innego, czy nawet jego grzech, byłby usprawiedliwieniem naszego złego postępowania, a tego być, tego chrześcijanin przyznać nie może. A kto ulegając swym emocjom, rani przykrymi słowem, słowami bliźniego, nawet mając ku temu obiektywny powód i rację, grzeszy. Jeszcze raz, by wybrzmiało to dobrze. Słabość innych, ich złe postępowanie, ich nawet grzechy, nigdy nie usprawiedliwią naszego złego postępowania. Ich zło nie uczyni tego, że nasze zło jest mniejsze. Konkretnie, jeśli ktoś nas uraził, potraktował niesprawiedliwie, to to nie daje nam prawa i nie zwalnia nas z tego, że my możemy robić dokładnie tak samo, być niesprawiedliwymi, być nieprzy-, nieprzyjemnymi i ranić innych. Oczywiście trzeba wspomnieć od razu, że są takie sytuacje, że działać stanowczo trzeba. Nawet w tych sytuacjach, jeśli czasami musimy zareagować ostro i w sposób stanowczy, To nigdy taka reakcja nie może być powodowana tym, aby chcieć się odegrać, aby się zemścić. Lecz powodem, dla których ostro musimy wystąpić czasami, jest to, aby przywrócić sprawiedliwość, aby przy, skorygować błądzącego. Celem nie jest dać, daj, dać, da, dania sobie ujścia emocjom, wzburzeniu, ale poprawa albo porządek sprawiedliwości przywrócić. To są cele ostrego działania. My najczęściej, gdy działamy ostro, to później próbujemy do tego dorobić sobie oczywiście teorię, że tak naprawdę to chodziło nam o coś innego, ale gdy przed działaniem nie mieliśmy takiej intencji, znaczy, że działaliśmy tylko w gwałtowny sposób ze względu na siebie, a nie ze względu na innych. Praca nad sobą to praca nad naszym wewnętrznym życiem, nad naszymi odruchami, które są w sercu, tymi prawdziwymi motywacjami, które zna Bóg i tylko my je jeszcze znamy, nikt inny. Do tego, aby, dlatego, aby odkryć te nasze niedoskonałe i pełne braku miłosierdzia poruszenie naszego serca, powinniśmy zwalczać je, przypominając sobie właśnie o tym, o czym mówi święty Piotr również. Oczy Pana zawsze patrzą na nas i nie widzą tylko tego, co inni ludzie zewnętrznego, ale widzą nasze, Bóg widzi nasze wewnętrzne poruszenie, nasze intencje, nasze prawdziwe zamiary, których inni nie widzą. I nawet jak ukryjemy swój gniew i niechęć pod pozorem jakiejś wyuczonej miny, sztucznego uśmiechu względem bliźniego, to Bóg widzi to właśnie niechęć, wrogość, czy może nawet pogardę dla tych ludzi, nawet jak tej, tej, tego, tej słabości naszej nie ukazujemy, nie ukazujemy na zewnątrz. Dlatego musimy pamiętać właśnie o tym, żeby nie skupiać się tylko na tym zewnętrznym aspekcie miłości bliźniego. Nie tylko, żebyśmy nie czynili krzywdy innym, ale abyśmy czynili im dobro. To jest właśnie duch tego przykazania miłości. I żeby pokazać, jak mocno, jak ważne dla serca Jezusowego jest właśnie ta postawa miłości, chęć pojednania się z innymi ludźmi, z bliźnimi, Pan Jezus nie waha się powiedzieć: jeśli tedy poniesiesz dar swój do ołtarza, a tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciwko tobie, zostaw tam dar twój przed ołtarzem, a idź pojednać się pierwej z bratem twoim, a potem przyjdziesz i złożysz twój dar. Święty Jan Chryzostom, wielki ojciec Kościoła, komentuje te słowa pełen zdumienia. Nie zwraca on, czyli Chrystus, nawet uwagi na swoją cześć, gdy chodzi o miłość bliźniego. Zaprzestań składania mi czci, mówi, a powróć do miłości.
Także piękny komentarz, jak piękna, wyciągnięta ta myśl, która stoi za tymi słowami. Panu Jezusowi ważniejsze jest to, abyśmy mieli miłość bliźniego, taką prawdziwą, wewnętrzną, niż tylko zewnętrznie oddawali Mu jakieś oznaki czci. Jak więc mogłyby być miłe modlitwy nasze Bogu i ofiary, jakie składamy, ponosimy, jeśli między nami a naszymi bliźniami jest, bliźnimi jest coś, co utrudnia tę doskonałą zgodę? Jest coś, co mogłoby zniknąć, jeśli tylko zrobilibyśmy coś, to, co w naszej mocy. Bo właśnie o takie sytuacje tu chodzi, bo są, zdarza się tak, że nie jesteśmy w stanie czegoś zmienić, albo to nie zależy tylko od nas. Lecz tu właśnie chodzi o takie sytuacje, gdy to jest w naszej mocy, gdy jest to możliwe, byśmy pojednali się i żyli w zgodzie z bliźnimi. Jak to mówi na innym miejscu święty Paweł, jeśli to od was zależy, ze wszystkimi pokój zachowujcie. I rzeczywiście w tym punkcie każdy z nas musi robić rachunek sumienia. Czy nie chowa jakieś urazy względem bliźniego, który rzeczywiście mógł nas skrzywdzić, niewłaściwie się zachować. Czy jest w nas ta gotowość zrobienia tego pierwszego kroku, a nie czekanie, aż ona przyjdzie, ta osoba i będzie się kajała przed nami. Jakże smutne jest te kłótnie w rodzinie, które potrafią trwać latami. Ktoś nie odzywa się do ciotki, wujka, dziadka, tylko dlatego, że czeka, aż on będzie się kajał przed nim. Jakże przeciwne zamysłom naszego Pana Jezusa Chrystusa jest taka postawa. Jeśli możesz się pojednać z kimś, jeżeli jest to możliwe, zrób ten pierwszy krok. Schowaj swoją miłość własną do kieszeni. Zapomnij o tym, bo to jest cena za wspólne, zgodne życie z naszymi bliźnimi. I tą cenę nie mają zapłacić tylko inni, lecz również i my. Dlatego, drodzy wierni, starajmy się oczyszczać nasze serce z tych złych poruszeń. Nie tylko skupiać się na samym ukazaniu się naszych słabości na zewnątrz, ale dbajmy o te wnętrzne. Dbajmy nie tylko o literę przykazania miłości, lecz również o jej ducha. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.